No i wreszcie przy okazji tego odcinka dotarło do mnie, jaki ja mam problem ostatnio z tym serialem i zrozumiałem, że chodzi o długość odcinków, ponieważ jak w telewizji oglądamy, czy w telewizji, w sensie jak oglądamy seriale, to praktycznie każdy format odcinka jest jakoś podprogowo już wmontowany w nasze głowy i scenarzyści już ogarnęli na przestrzeni kilkudziesięciu lat telewizji i właśnie tworzenia seriali, ile powinny i jak powinny wyglądać tyle trwające odcinki, gdzie zazwyczaj to są 50-minutówki, 20-minutówki, takie te krótsze, no wiecie, to wszystko jest jakoś tam wbite w naszą podświadomość. Jednak czuję, że te półgodzinne odcinki są pomiędzy, to znaczy oni się biorą za historię taką ala 50-minutową, tylko robią ją w 30 minut i z tym mam problem, teraz do mnie to dotarło, że bo gdyby ten serial był 20-minutowy i te odcinki były prostsze, krótsze i tak dalej, nie próbowały ugryźć tak dużo, te odcinki są fajne, to był kolejny dobry odcinek, gdzie wszystko mi się w nim podobało, ale jakoś tak za szybko, nie? Jest ugryziona, wiecie, nowa planeta, odbijanie czegoś, jakaś misja. Misja ma kilka etapów, bo najpierw muszą zrobić coś, żeby dostać się gdzieś, żeby zrobić coś i tam coś idzie nie tak, więc muszą uciec. I to wszystko tak leci jak na łeb na szyję, nie? I muszę powiedzieć, że najpierw muszą w ogóle jeszcze nie odbić, ale no powiedzmy wziąć, wykraść z więzienia, z jakiegoś złomowiska Billa Burra, no i no właśnie, to wszystko leci jak na łeb na szyję. No ale pomijając już ten aspekt, że trochę za krótkie to jest dla mnie, trochę szkoda, bo brakuje tych 15-20 minut, no to odcinek bardzo fajny w takim sensie, że po prostu jak taki klasyczny Mandalorian, nie? Gdzie jest fajna akcja, mamy bohaterów, trochę progresji fabuły, że nie jest to misja poboczna, chociaż strukturę ma wciąż misji pobocznej, tak? No, muszą wziąć kogoś, żeby zrobić coś takiego, no wiadomo, no wiecie, takie, no taka gra komputerowa, takie questy trochę teraz, jak w Cyberpunku. No i kilka rzeczy. Po pierwsze, Boba Fett wygląda świetnie, ale ta jego zbroja, ja nie ogarniam, co się wydarzyło, jakoś nie analizowałem tego, ale wygląda zupełnie jak nowa, nie wiem, co się stało, czy to kwestia całego stroju i tak dalej, ale wygląda super. Mando to już w ogóle jakby w 100% idzie w stronę Grogu to mój syn. <laughs> Już tutaj już nie, o, już nie ma pierdzielenia się i hełm zdejmuje. I bez kakakasku się pokazuje i w ogóle i tam wiadomości jakieś wysyła na Skype'ie mocy do tego naszego Moff Gideona, że w ogóle, że to jest najważniejsza postać dla mnie, tak nie wiem po co ostrzega czarny charakter, trochę to kliszowe, ale dobra. No, ale może trochę się cofnę i powiem, że podobał mi się w tym odcinku Bill Burr, no lubię go, to jest bardzo fajny komik, który taką swoją sarkastyczną, wyszczekaną personę tutaj specjalnie, jakby no casting jest nieprzypadkowy, tak? Specjalnie przenosi na pole Gwiezdnych Wojen i jest właśnie takim wyszczekanym najemnikiem. I wydaje mi się, że w pierwszym sezonie on był trochę negatywną postacią, że był taki wyszczekany, ale że zdradził. Chociaż już nie oglądałem tego od roku, więc w sensie rok temu oglądałem, więc nie pamiętam, ale tutaj ewidentnie zrobili z niego takie, a w sumie to jest Jest okej, jest takim, no wiecie, szara strefa w kosmosie, w sensie, znaczy, no wiecie, nie zero-jedynkowy świat, że niby tam pracował dla Imperium, ale jak widać ma im to za złe i tak naprawdę był takim trochę jak Finn, czy Han Solo, jak był przez chwilę w Imperium, z solowego filmu wiemy. No, wiecie, no świat nie jest taki prosty, natomiast <laughs> mieliśmy fantastyczną scenę, bardzo mi się podobało, jak oni obaj jechali tym transportem, transportowali to, co było bardzo wybuchowe i no mieliśmy znowu taki troszeczkę segment jak z gry komputerowej, ale dlaczego on działał? Dlaczego ta scena mi się bardzo podobała? Ponieważ po pierwsze w ogóle fajna lokalizacja, gdzieś w dżungli nagle jakieś wybuchy i tak dalej. Po drugie, nasz Mando zdjął swoją OP zbroję, czyli na chwilę zdjął, po angielsku byśmy powiedzieli, że zdjął armor, ale zdjął też plot armor, czyli ochronę scenarzysty. No bo nagle się okazało, że no teraz już nie może przyjąć kulki, teraz jak go uderzyli w rękę, to to się rozpadło i on spojrzał na zasadzie to boli, nie? I dlatego ta scena pierwszy raz od dawna wywołała we mnie jakieś emocje w stylu o, nasz Mando jest w tarapatach, musi się wykazać, a nie, że tam strzelają w niego, on piu, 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 zza ucha piu, piu, nie? Więc jakby spoko, fajnie, że znaleźli taki sposób na jakby trochę no zabranie statystyki jego bohaterowi, <laughs> mówiąc takim językiem już gier, jak tak to ma wyglądać. No i oczywiście była to całkiem fajna scena pod kątem ten musi niby uciekać, ale musi zwalniać, bo to zaraz wybuchnie. Ten z drugiej strony tam się na górze bije, ci chcą to wysadzić. I też fajna scena pod kątem, że nagle jesteśmy po stronie Imperium na chwilę. Znaczy wiadomo, przypadkiem, ale z drugiej strony moment, w którym TIE Fightery się pokazują, a my jesteśmy na zasadzie yeah, tak jakby to był Finn w X-Wingach. Kurwa, no, nigdy się nie spodziewałem, że coś takiego przeżyję. Aczkolwiek już wcześniejsze filmy, tak jak Han Solo właśnie, czy nawet Last Jedi sugerowały takie, no, że nie wszystko we wszechświecie jest takie zero-jedynkowe i czasem... I tutaj też mogą być zwykli ludzie, ci Stormtroopersi, jakby oni potem salutują, to są też zwykłe ziomki, które se jadą i ktoś ich chce wysadzić, nie? Robią swoją robotę. Nie każdy musi być, no wszyscy Niemcy tak mówią, ale nie każdy musi być hitlerowcem, tak? Z drugiej strony oczywiście oficer okazuje się być takim, i tutaj już casting jest nawet dobry, takim po prostu typowym imperium. Jesteśmy Niemcami, nazistami w kosmosie. Tak, zbombardowaliśmy, że zginęło tam wielu niewinnych ludzi. No i dobrze. <laughs> No tam parafrazuję oczywiście całą sytuację, ale wiecie, o co chodzi. No jest bad guyem. Co oczywiście dało nam piękny moment, w którym Bill Burr, po tym jak się tak widać było, że w nim to kotłuje, zrobił psiu, Han Solo style. No i uciekli. I tutaj już powiem, że ta ucieczka z bazy już bardziej wyglądała jak wszystkie poprzednie sceny tego typu. No niby wciąż nie miał nasz Mando zbroi, ale to było takie znowu Stormtroopersi wybiegają, dostają kulę, piu, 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 umierają. Nasze dwie panie w tym czasie ze snajperek im pomagały, więc też trochę taki plot armor. Plus, muszę powiedzieć, że trochę się uśmiałem, ale Gina Carano z tą drugą aktorką, to był tak głupi odcinek z ich perspektywy, bo one jedyne co robiły, to stały z tymi snajperkami i jak się nie wiem, czy was to, ale mnie to wybijało z odcinka, nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale pomijając to, że ich jakby sceny z nimi to było tylko takie Główna akcja, główna akcja, dobra, tniemy do nich. One stoją gdzieś tam na zasadzie drzewo za nią i piu! <laughs> Koniec, nie? Jakby cała jej scena. I nie dość, że cały odcinek z ich perspektywy praktycznie tak wyglądał, to nawet mają taką jedną scenę, w której się po prostu uśmiałem, jak na zasadzie coś tam się udało i mamy tak ujęcie na nie, one tak patrzą na siebie i dosłownie i robią dwa kroki w przód i jest cięcie i znowu wracamy. Więc to takie wybijające, w sensie wracamy do głównych bohaterów. Jakby to tak wybijało mnie z odcinka. Miałem taki moment w stylu, no przecież to widać, że akcja! Wymiana spojrzeń, dwa kroki, cięcie! <laughs> To taki po prostu jakby, no whatever, dobra, czepiam się trochę, ale no śmieszny odcinek z ich perspektywy był jak dla mnie. Potem jeszcze był fajny moment, jak ten, nie wiem jak to się nazywa, tą bombę zrzucił ze Slave One Boba Fett i no fajny ten wybuch, fajny dźwięk, fajny, fajny efekt, jak te TIE Fightery poszły boom boom. I co? I tak naprawdę no to <laughs> cały odcinek streściłem, no tak naprawdę trochę rozpierduchy, trochę takiego backstory, że Bill Burr nie jest takim hiper bad guyem i w sumie to potem jeszcze wziął snajperkę, wysadził to i przed chwilą ci wszyscy się cieszyli, a teraz pum, w kosmos, nie? Co jeszcze? No, trzeba powiedzieć, że no zobaczyliśmy wreszcie Pedro Pascala. Pierwszy raz w tym sezonie, drugi raz w ogóle jako tą postać, więc musiał się pojawić na planie chociaż raz, bo w sumie nie patrzyłem żadnych newsów, czy on rzeczywiście, wiecie, w ogóle chodził pod maską w tym sezonie. Bo w poprzednim pamiętam, że sam mówiłem tego newsa, że tam wnuk Johna Wayne'a chodził, że on jest kaskaderem i aktorem i tam jakiś dwóch kolesiów się wymieniało. No bo nie ma potrzeby, żeby Pedro Pascal jako aktor chodził, szczególnie, że lepiej jak to będzie robił stuntman, który jest trochę sprawniejszy i fizycznie i tak dalej niż aktor, chociaż Pedro Pascal wiemy, że jest sprawny fizycznie, no i to jak grał chociażby w Grze o Tron, no to tam biegał z tą włócznią i tak dalej, więc jakby nie wiem, ale w każdym razie tutaj musiał się pokazać i muszę powiedzieć, że świetnie to zagrał, bo to jest taki moment, gdzie chyba wszyscy czuliśmy takie uczucie wow, widzimy jego twarz i coś absolutnie normalnego, szczególnie, że znamy aktora, to nie tak, że pierwszy raz widzimy, pierwszy raz go widzę, ale z drugiej strony ja czułem takie uczucie, taki uncomfortable efekt, nie? Że wiecie, że oj, oj, nie powinno tak być, że to łamie jego zasady i tak dalej. I widać było, że on się tak czuje, było czuć z jego takie, jakby był nagi. W każdym razie zapowiada się finał typu, no co, rozpierducha z Moff Gideonem, żeby uratować Baby Yodę. Mam nadzieję, że się pojawi jakiś Jedi zgodnie z przewidywaniami. Szkoda, że Bill Burr w sumie do nich nie dołączył, że puścili go wolno, a on na zasadzie dobra, to siema, zostanę na tej planecie tutaj bez niczego. W zasadzie zaraz, jak to zostanę bez niczego? <laughs> Brakowało takiej sceny. No tak naprawdę co, no? No co, zrobili misję, dowiedzieli się, nie wiem po co go ostrzegli i w przyszłym odcinku pewnie będzie rozpierducha i tak dalej. Generalnie znowu, no ogólnie podoba mi się, wygląda to fajnie, fajna rozpierducha, fajne efekty, fajne sceny walki i tak dalej, i tak dalej. Szkoda, że takie pół godziny takie, lecimy przez fabułę, nie? Taka szybka misja poboczna, tak? Ale generalnie jest spoko. Czekam na wasze opinie, jak wam się podobało, czy co uważacie o tym wszystkim. Dzięki bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnym Ponarzekajmy o filmach.